GdyniaSailingDays, 25. edycja. Jakie ma Pan ogólne wrażenia na temat tego festiwalu, a w szczególności na temat zakończenia Mistrzostw Europy w klasie 29er, które właśnie przed chwilą miało miejsce?
Najpierw bardzo dobra organizacja, bardzo dobry zespół macie tutaj. Piękna miejscowość Gdynia, nie? Kaszubski chyba region, nie? Pogoda dopisała i po prostu waleczne wszystkie młode ludzi po prostu ścigali wspaniałe, wracają zadowolone, więc dzięki wam, dzięki Polska, dzięki waszej gościnności.
Mówi Pan, że wszyscy wracają zadowoleni, jednak Francuzi na początku byli bardzo wysoko w Mistrzostwach Europy 29era, potem lekko spadli. Jak Pan ocenia występ francuskich teamów?
Uważam, że niezłe. Oni są na drugim miejscu, wiesz, to nie tak złe. Trzeba zostawić po prostu, wiesz, Polacy troszkę, wiesz, że mogli wygrać, nie? Bo na piłka nożna po prostu Polacy poszli do domu, a tutaj daliśmy, wiesz, Polacy możliwość wygrać to.
Mam jeszcze pytanie odnośnie samego żeglarstwa. Wspominał Pan przed wywiadem, że miał Pan okazję żeglować między innymi w Mistrzostwach Świata Konsuli.
Tak, ale to jest amatorski, wiesz, ale ja jestem w ogóle amator na żaglowaniu. Moja córka żaglowała, ale my występowaliśmy, raz wygrałem, ale raz spadłem do wody, a więc jest
I jak wrażenia po żeglarstwie?
dobrze, byłem mokry.
Co najbardziej Pana pasjonuje w żeglarstwie?
Ten wiatr, ten cichutko, cicho. Właśnie kiedy robimy podróż, miałem okazję robić podróż razem Dar Młodzieży do Rouen, do Armada do Rouen, więc podróżowałem, wiesz, kilkanaście mil i to było cudowne.
Jak się Panu mieszka w Polsce?
Wyjątkowo, 29 lat, nie, 35 lat, 35 lat.
A co Pan najbardziej lubi w Polsce? Jednak Polska jest zdecydowanie inna niż Francja, jeżeli chodzi o kulturę, obyczaje, jedzenie.
Czy ja wiem? Mi wydaje, że nie. Skoro ja lubię tutaj, uważam, że czuję jak w domu.
Super, bardzo dziękuję.
Dziękuję.